Baśń z Hiszpanii, a folktale from Spain, Ogon lwa, The Lion's Tail. W pewnej małej wiosce, in a small village, mieszkał sobie chłopiec o imieniu Leo. There lived a boy called Leo. Był mały, szczupły. He was a small, slim kid. I żył w wiecznym strachu. And he lived forever in fear, ponieważ pewni chłopcy z sąsiedniej wioski zawsze dręczyli biednego Leo i naśmiewali się jego kosztem. Some boys from neighboring village would harass poor Leo and try to have fun at his expense. Pewnego dnia przechodził tamtędy młody czarownik. One day a young wizard was passing by i zobaczył, że stroją sobie żarty z Leo. And saw Leo being made fun of. Kiedy ci drudzy chłopcy sobie poszli, when the other boys left, czarownik podszedł do Lea i dał mu piękny ogon lwa. The wizard went over to Leo and gave him a beautiful lion's tail. Wraz z małym wiązadełkiem, które pozwalało Leonowi zawiesić ten ogon lwa na swoim pasku. Along with a small tie that allowed Leo to hang the lion's tail from his belt. To magiczny ogon. It's a magic tail. Kiedy osoba nosząca go zachowa się odważnie, on lub ona zamieni się w groźnego lwa. When the person wearing it acts bravely, he or she will turn into a ferocious lion. Po ujrzeniu mocy tego czarodzieja w trakcie pokazu, który odbył się kilka dni wcześniej, Leo nie wątpił w jego słowa. Having seen the young wizard's powers some days earlier during his act, Leo didn't doubt his words.
I od tamtego czasu zawsze ubierał ogon lwa, który zwisał z jego paska. And from that time on, he wore the lion's tail hanging from his belt. W nadziei, że te okropne chłopaki, kiedy się pojawią, dostaną od niego niezłą nauczkę. Hoping that the horrible kids would turn up so he could teach them a good lesson. Jednakże kiedy ci chłopcy się pojawili, but when the boys came along, Leon był tak przestraszony, że próbował uciekać. Leo was scared and he tried to run away. Jednakże oni szybko go złapali i otoczyli. However, they soon caught him up and surrounded him. Te same co zwykle głupie żarty i popychanie zaczęły się. The usual jokes and pushing started. Wtedy Leon poczuł palcami ogon lwa, który zwisał z jego paska. Then Leo felt the lion's tail hanging from his belt. Wtedy wezbrał w sobie całą swoją odwagę. Then, summoning up all his courage, Leon naprężył swoje ciało. Leo tensed his body. Zacisnął dłonie w pięści, made two fists i zaczął się wpatrywać prosto w oczy każdego z tych chłopaków. And looked up fixedly into the eyes of each of the boys. I z całym swoim spokojem i surowością obiecał, że jeżeli nie zostawią go w spokoju w jednej chwili, and with all the calmness and ferocity in the world, he promised that if they didn't leave him alone at that instant, to jeden z nich, one of them, chociażby miał to być tylko jeden, even if it were only one, oj, bardzo pożałuje tego czynu na zawsze. Would regret it forever. Dziś, jutro albo jakiegoś innego dnia. Today, tomorrow or any other day.
I cały czas patrzył im prosto w oczy. He kept looking them in the eye. Ze swoim najsurowszym i najodważniejszym wyrazem twarzy. With his hardest expression. Gotowy do zrobienia tego, co obiecał. Ready to do what he had promised. Leon poczuł, że na całym ciele ma gęsią skórkę. Leo felt goosebumps all over. To musi być znak. This must be the sign. Znak, że zamienia się w lwa. That he was turning into a lion. A to dlatego, że wyrazy twarzy chłopców zdecydowanie się zaczęły zmieniać. Because the looks on the boys' faces were definitely changing. Oni wszyscy cofnęli się o jeden krok do tyłu. They all took a step back. Spojrzeli na siebie nawzajem. Looked at each other, aż w końcu uciekli. And finally ran off. Leon chciał ruszyć w pogoń za nimi. Leo wanted to take off after them i dać im niezłe lańsko dzięki swojemu nowemu lwiemu ciału. And give them a good beating with his new body. Ale kiedy próbował się poruszyć, but when he tried to move, poczuł, że jego nogi były tak jak zwykle, krótkie, normalne. He felt his legs were short and just normal. Więc musiał zrezygnować z tego pomysłu. So he had to abandon the idea. Niedaleko od tego miejsca, not far off, czarodziej obserwował całą sytuację, uśmiechając się. The wizard observed, smiling. Podbiegł do Leona. He ran over to Leo. Leon był bardzo zadowolony. Leo was very happy, chociaż troszkę rozczarowany, że to jego nowe lwie ciało to trwało tylko przez krótką chwilę. Though a bit disappointed that his new lion body had lasted only a short time. Nawet nie zdołał stoczyć z nimi walki. And he hadn't managed to fight them. I tak byś nie mógł, powiedział mu czarodziej. You wouldn't have been able to anyway, the wizard told him.
Nikt nie walczy z lwami. No one fights with lions. Ponieważ tylko spojrzenie na nie i świadomość, jak są bardzo odważne i groźne, sprawia, że każdy ucieka. Because simply from seeing them and knowing how brave and ferocious they are, everyone runs away. Czy ty kiedykolwiek widziałeś, żeby lew z kimś walczył? Have you ever seen a lion fighting? To była prawda. It was true. Leon nie potrafił sobie przypomnieć, żeby kiedykolwiek widział lwa walczącego z kimś. Leo couldn't remember ever having seen a lion fighting. Leon zaczął rozmyślać. Leon became filled with thought i przyglądał się temu lwiemu ogonowi. Looking at the lion's tail. I wtedy zrozumiał wszystko. And he understood everything. Nie było żadnej magii. There had been no magic. Żadnego przeistoczenia w lwa. No transformation. Nie było nic. No nothing. To, co się naprawdę wydarzyło. What happened was, to, że dobry kolega pokazał mu, that a good friend had shown him, że tacy, co dokuczają i inne tchórzliwe zwierzaki, that bullies and other cowardly animals nigdy nie mają odwagi stawić czoła naprawdę odważnemu chłopcu. Never dare to confront a truly brave boy. Bye.